Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na trzeciej już edycji Wyzwania Weterana. Jest mi niezmiernie miło, że tak duża liczba weteranów podjęła wyzwanie i jest tutaj dzisiaj z nami. Bardzo serdecznie witam obecnych wśród nas kawalerów Orderu Krzyża Wojskowego, najwyższego polskiego odznaczenia w czasie pokoju. Witam serdecznie wszystkich weteranów, bohaterów dzisiejszych sportowych zmagań.
Wyzwanie Weterana zrodziło się trzy lata temu, pomysł ten. Wzięłam to troszeczkę z Invictus Games, z zawodów dla weteranów poszkodowanych, ponieważ jadąc tam do Hagi pierwszy raz, zobaczyłam, jaka atmosfera towarzyszy tym zawodom, jak mocno środowisko wojskowe się wspiera i chciałam zrobić coś takiego w Polsce. Oczywiście no, nie jestem w stanie, jako Centrum Weterana nie jesteśmy w stanie zrobić tego na tak dużą skalę, ale chciałam zrobić coś takiego jak taki mini polski Invictus dla naszych żołnierzy, ale nie chciałam właśnie dzielić nikogo na weteranów poszkodowanych, nieposzkodowanych i stąd idea wyzwania weterana. W tej edycji mamy niespełna dwustu zawodników, którzy będą rywalizować między innymi w biegach na różnych dystansach, w pływaniu, w pchnięciu kulą, w wyciskaniu sztangi leżąc, w wiosłowaniu na ergometrze wioślarskim, a także przewidzieliśmy taki mini crossfit drużynowy, po to też, żeby pokazać właśnie ducha jedności wojskowej, drużyny i takiej rodziny weterańskiej. No przede wszystkim sport to jest jakby podstawowy element funkcjonowania wojska, czyli każdy żołnierz dba o swoją kondycję fizyczną i, no i sport jest nieodzownym elementem naszej służby, więc tutaj nie ma wątpliwości, że żołnierze muszą być wysportowani, natomiast sport wyzwala też rywalizację, wyzwala adrenalinę i ta adrenalina bardzo często towarzyszy nam na misjach, kiedy znajdujemy się w przeróżnych sytuacjach. Mamy tu także weteranów poszkodowanych, którzy oni są najlepszym wzorem tego, że nie ma rzeczy niemożliwych, że mimo doznanych uszczerbków, bo chciałabym zaznaczyć, że mamy osoby naprawdę z dużym uszczerbkiem na zdrowiu i mimo tego nie siedzą w domach, nie leżą na kanapie, tylko przychodzą tutaj i pokazują, że można.
W wyzwaniu weterana biorę po raz trzeci. Dzisiaj wioślarstwo halowe i bieg na sto metrów. W tamtym roku zostałem zawodnikiem rezerwowym drużyny Invictus Games. Byłem, startowałem w wioślarstwie halowym.
Przyjechałem na zawody do Ostródy, wygrałem je, zająłem pierwsze miejsce i dalej kontynuuję tą moją pasję. Myślę, że to taki mój konik. Jestem teraz zawodnikiem drużyny Invictus też po raz kolejny w składzie głównym. Mam możliwość wyjechania do, do Kanady i tam będę startował. Przede wszystkim będę startował w siatkówce na siedząco, ale ergometr wioślarski zostaje i tutaj, tutaj chcę zdobyć złoty medal. Generalnie jadę tylko i wyłącznie po pierwsze miejsce. Co los przyniesie, zobaczymy. Jestem weteranem poszkodowanym, jestem po misji, wykonywałem zadania w Iraku i Afganistanie. No i afgańska misja okazała się tą trudniejszą z perspektywy czasu. Tam był wypadek i wróciłem po rotacji medycznej do kraju. Kiedyś zawsze byłem sportowcem. Biegałem, grałem w piłkę, wypadek to wszystko zakłócił. Potem ciężki powrót, rehabilitacja. Musiałem jakoś wrócić do zdrowia. Ważyłem sto dwadzieścia kilogramów. Wyniki nie były dla mnie sprzyjające, zdrowotne. Byłem przed udarem, jak mi lekarz powiedział, przed zawałem, przed wylewem i miałem wybór. Albo to robimy farmakologicznie, albo spróbujemy sportem. Wybrałem sport. W międzyczasie poznałem kolegów, którzy przygotowywali się do zawodów Invictus Games w Hadze. Tak mnie to pociągnęło, zafascynowało. Zacząłem wracać powoli do zdrowia przez ten sport. Zacząłem zrzucać te swoje zbędne kilogramy i jestem w tym miejscu, gdzie jestem. Los wynagradza yy, wytrwałych.
W zawodach biorę udział po raz pierwszy. No po prostu zgłosiłem się do nich, ponieważ dostałem się do kadry, do reprezentacji Polski w Invictus Games. I tu chciałem sprawdzić swoje umiejętności. Dzisiaj będzie ergometr i sztafeta crossfitowa. A na Invictus Games jako jedyny zawodnik biorę udział w, w zjeździe na snowboardzie. Curling, skeleton, być może siatkówka na siedząco i ergometr.
To jest mój drugi udział w wyzwaniu weterana. Jest to taki czas, kiedy mogę się spotkać ze znajomymi, e, którzy też brali udział w misjach. I to jest taki czas, kiedy możemy się spotkać, powspominać. Dodatkowo dzisiaj przypada mi dwudziesta rocznica promocji na stopień oficerski, także też jest to dla mnie taka dodatkowa, jak gdyby jubileuszowa data. Świętuję na sportowo, zawsze byłam ze sportem związana, zawsze coś trenowałam, pływanie, pięciobój wojskowy. Dzisiaj będę płynęła pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym, zawsze gdzieś te tre-, trenowałam pływanie, byłam z pływaniem związana, ale też, e, będzie część lądowa, czyli czterysta metrów, e, bieg po prostu na stadionie. W trakcie Igrzysk Invictus Games będę szefem zespołu sportowego naszej reprezentacji i myślę, że tutaj w Polsce to jest taka nasza polska wersja tego Invictus. Tutaj też się mogą weterani spotkać i tam też jest taka idea, żeby weterani z całego świata mogli się spotkać, mogli porywalizować, ale spróbować też nowych dyscyplin. My teraz mamy zimową edycję, która będzie pierwszą zimową edycją i żołnierze niektórzy, większość w zasadzie, pierwszy raz stoją na nartach biegowych, niektórzy pierwszy raz na nartach zjazdowych i to są dla nich nowe wyzwania i cieszę się, że je podejmują, bo gros z nich widzę już jak gdyby złapała bakcyla i nie tylko przygotowuje się na zawody, ale czerpie przyjemność z tych treningów.
Siła! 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 Siła!